<clears throat> Dzień dobry widzowie, znowu jesteśmy razem z Kubą. Kuba... Nie, nie, co ja piszę? Chciałem mu napisać: Kuba, gdzie jesteś? Nie, nie, nie. Kuba nagrywa się nowy film. Kuba nagrywa się nowy film. Kuba? Kuba gdzie? Gdzie jest Kuba? What? Co ty robisz, Kuba? Co ty robisz? Okej. Co ty robisz? Co? Za chwilę przyjdę dla ciebie, na chwilę muszę pomóc tacie. Okej. Okej. Zaczekam. Zaczekam sobie. Mm. Zaczekamy. Tum, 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 tum. Za chwilę przyjdę grać. Okej. Tum, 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 tum. Tururururum. No. Tum, tum, tum. A za ten czas, kiedy już czekamy, muszę wam bardzo polecić dwa bardzo, ale to bardzo dobre Game Passy. Wiem, już robiłem serię o Game Passów, ale V I P i Ace to jest Unlock, czyli te takie dostęp do po północnych i południowych działek. Te większe działki dają unikalną zdolność do większej liczby opcji odgrywania ról. Obecnie dostępne są dziewięć struktury, które obejmują pięć posiadłości. Więzienie, hotel, park i bazę wojskową. Dodali inne rzeczy, dodali nowe. I V I P jest też bardzo fajny.
A teraz sprawdźmy, czy Kuba może już grać. Bo przyznaję się... Tak. Jest rzecz nie tylko to, że jak mówię w Grow a Garden, że nie potrafię opanować swojej złości. Mam też inną, bardzo złą chorobę. Nie, żartuję, to nie jest choroba. Ale to jest coś, czego bardzo nie lubię. Po pierwsze... Po pierwsze... W sumie to jest tylko po pierwsze. Chodziło mi o niecierpliwość. Jak tylko czekam dwie albo pięć minut, to ja czuję się, to ja się czuję, jakby już rok minął. A to dopiero dwie minuty minęły. I właśnie, ja tu sponsoruję V I P a i Ace Locket, czy jak to tam się nazywało. I tam minęły tam pięćdziesiąt sekund, a ja się czuję, jakbym pięćdziesiąt lat czekał. Kuba? Czy Kuba dziś powróci? Oh yeah! O, zobaczymy, czy da się przez to usiąść. Ej, może, może, może. <laughs> Ja przeszedłem przez szybę. Dobra, nie, jak kiedyś, jak jeszcze, bo nie, nie jak kiedyś, jak teraz Kuba się obudzi, nie, nie obudzi, tylko jak po prostu już będzie miał czas, to mu pokażę, że da się, że da się przechodzić przez szybę. Lecz to nie zawsze działa. O, wtedy klikałem i coś mi się... W ogóle napiszcie w komentarzach, czy podobają wam się filmy z Kubą. A ten, kto napisze coś miłego na temat Kuby, to przypnę im serduszko w komentarzach. Bum, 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 bum. <laughs> Zalogowałem się. Bum, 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 o. Ej, przyszedłem przez ścianę. Not fair! Przez ten czas zrobię tą emotkę w Hero Battlegrounds. Jest chyba podobna. Bum, siaka, laka, laka, blim, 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 bum. Ten filmik został przerwany z powodu timera. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!